Rana w ogrodzie. Już mnóstwo pięknych stworzeń się uwija przy swojej pracy. Czyli biorąc przykład matki natury, pranie już wisi, więc możemy iść do ogrodu, zobaczyć co dalej. Liliowce nadal kwitną, kwiaty jednego dnia, natomiast mają wiele pąków. Tą odmianę bardzo lubię, jest pełna. Fajnie wygląda, takie gwiazdki w ogrodzie. Oczywiście te przekwitnięte usuwamy. Przybyły nam wczoraj w ogrodzie dzwoneczki. Tutaj też. A tu w towarzystwie jeżogłówki. Czekam na rozwinięcie się tej lilii z każdym dniem. Ale powiem wam, że już pachnie. Niesamowite. A, nie poddaję się. Lilię mam w doniczce. Może to uratuje ją przed ślimakami. <laughs> Ślimakami i innymi gościami, które pod ziemią mam w ogrodzie, także damy radę. Hortensja się już rozwinęła. To jest dwuletnia, kwitnąca na dwuletnich pędach. Róża dzika już ma etap pierwszego kwitnienia za sobą, mocno przycięte. Tutaj jeszcze zostawiłam końcówki, żeby było widać, jak kwiatuszki ładnie wyglądają. Natomiast tu już idzie ponowne kwitnienie. Także super. Tak wyglądają i goście podziemni, którzy tu wychodzą. Widać, o, do słoneczka pięknie. Śluz. No cóż. Czasem trzeba różnych, <laughs> z różnymi stworzeniami przebywać. Więc osobiście częściej zauważam kwiaty. Hortensja różowa, delikatna, natomiast no ona tu już rośnie, rośnie i jeden, dwa pędy co roku najwyżej. Dosadziłam więc jej wczoraj towarzystwa. Zobaczymy, czy to pomoże. Czy teraz, jeżeli będzie miała po pierwsze towarzystwo, a po drugie troszkę poczuje konkurencyjności, to weźmie się do życia, czy no, będzie dalej trzeba jej większą uwagę poświęcać, tak bym to już nazwała, i, i, i żeby się ładniej rozwinęła. No jeden pęd to troszkę malutko, jak na to, że miał być to krzew. Przyznacie sami, że krzewem to to nie jest, natomiast piękny okaz pojedynczej <laughs> hortensji.